Dzisiejsza gala to nie tylko uhonorowanie artystów, którzy wciąż raczą nas swoją muzyką, ale także wspomnienie osób, które towarzyszyły Ivonom w ich wędrówce do szczytu swoich możliwości. Teraz chcielibyśmy powspominać o jednej z takich osób. Przed wami Pink Friday. Pink Friday, czyli jeden z dużych kolektywów na Facebooku raczący swoich czytelników starannie wyselekcjonowanymi autorskimi memami. Pewnego dnia zawitali też na scenę artystek Ivona, a ich obecność na pewno możemy zaliczyć do ważnych w linii czasu raperek. Ich głównym zajęciem do dzisiaj są memy, ale nie możemy zapomnieć o muzyce, bo to ona na tej gali jest najważniejsza.
Bo mam lepszą dupkę, lepsze ciało, lepszy koks, widzę, że jesteś zazdrosna, a kurwa spadł ci włos, sama byś ojebała moją dupcie, ale jedyne co zrobię, to pożegnam się twerkiem flopowy debiucie, spierdalaj na drzewo, nie widziałeś, gdy zdradzała, nie widziałeś, gdy też ćpała, pojebana wariatka afery robiła, rozjebała ci psycha i szybko się zmyła.
Łączymy się z Pink Friday. Witamy Pink Friday. Dawno nic od was nie słyszeliśmy. Co się z wami działo, gdy was nie było przy boku innych Ivon?
No hejka misiaki, jak się bawicie? Jesteście tam? Widzę tylko jakieś pojebane kropki. A nie to wysorka, dla mojego kalkulatora Skype to nie lada wyczyn, i tak głośno chodzi, że zaraz chyba mnie jebnie prądem, albo odleci do ciepłych krajów. No nic, wracając do pytania, w dwa tysiące dwudziestym uznałam, że wezmę się za naukę i za moje ciałko, żeby było jeszcze bardziej dojebane.
Jak wspominacie waszą przygodę z Ivona Rapem? Czy możecie nam przybliżyć waszą historię?
Miło wspominamy, to było wykurwiste przeżycie. Zaczęło się na Megatronie z Miki Minaj, a skończyło jak na razie na Anakondzie z Hifem z tamtego roku. Stay tuned, bitches, ponieważ szykujemy nowe nuteczki, cmok cmok.
Jeszcze ostatnie pytanie dla ciekawskich fanów. Czy planujecie jeszcze kiedyś wrócić do muzyki?
O o o, moi kochani fani nigdy nie zawodzą, love was moje suczki. Oczywiście, że tak, nie wiem, czy mogę wiele zdradzić, ale planujemy diss na Miss Koronę oraz remix pewnej piosenki jako prezent na święta. Dziękuję za wszystkie pytania, cmok cmok, kisses kisses, buziaczki, ściskam was internetowo, papapa moje małe skurwysynki.
Dziękujemy Pink Friday i wracamy do naszych artystów, którzy dzisiaj są z nami na miejscu.